Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejny dzień, kolejna robótka jest do zrobienia. Mamy laptopa do naprawy i nie zgadniecie, jaki to model. Znowu, znowu się trafił Acer Nitro pięć, z tym, że troszeczkę nowsza wersja. To jest model A N pięćset piętnaście pięćdziesiąt siedem. To jest ten pacjent na R T X-ie. Na R T X-ie i chyba jedenasta czy dziesiąta generacja, nie, nie, nie mam pojęcia. Matryca sto czterdzieści, sto czterdzieści cztery herce. Przyjemny laptop. A ten design na pewno znacie, bo nieraz na kanale były te laptopy. Co mu jest? Laptop kiedyś był zalany. Po tym zalaniu był gdzieś tam wyczyszczony i to działało. Teraz nie działa w ogóle ten laptop i nie ładuje. Musimy sprawdzić, co tu jest grane, czy jest dużo korozji, czy w ogóle jest jakaś korozja i co tu w ogóle się z nim stało po tym zalaniu, bo po tym zalaniu mogło dojść do jakiegoś przepalenia któregoś z podzespołów. Korozja potrafi zrobić swoje. Więc laptop trafia na pole walki, czyli biurko serwisowe nanoserwisu i walczymy. Do roboty. Ogólnie laptop sprawia dobre wrażenie, nie ma tutaj jakiegoś efektu, żeby był bardzo styrany. Ja tu obudowę ściągnę, bo tutaj, słuchajcie, mamy klucz Windowsa. O, ja już sobie tutaj odkręciłem te śruby od dołu i zaraz się widzimy po otwarciu. I dokonamy po prostu pomiarów tych podstawowych. Baterię sobie wyciągnąłem, nic specjalnego, standardowa bateria acerowa, oryginalna. Fleksy były powypinane. Były powypinane oprócz tego flexa od klawiatury, bo to sobie już sprawdziłem. Musicie wiedzieć, że ten model posiada przycisk power bezpośrednio na klawiaturze, w tym miejscu. I jeżeli jest problem z klawiaturą, to czasami jest tak, że elektrycznie wszystko jest elektronicznie ok z laptopem, a laptop się nie włącza. Musiałem to wypiąć, ponieważ byłem ciekawy, czy to zalanie nie wpłynęło na zablokowanie nam naszego układu K B C, bo jeżeli macie klawiaturę uszkodzoną i wpięty, wpięty flex od klawiatury, to taka klawiatura jest w stanie zablokować rozruch komputera. W ogóle włączanie się komputera i ładowanie komputera. Tutaj dysk mechaniczny Toshiba jest, jest wypięty. Co tu jeszcze było wypięte? C M O S. C M O S sobie pomierzyłem, mamy trzy przecinek trzy wolta prawie. A od czego będziemy zaczynać? To poczekajcie. Zmierzymy sobie na początek, bo mamy dostęp, gniazdo, pierwszy MOSFET, drugi MOSFET i oczywiście rezystor pomiarowy. Pomiar niskiej rezystancji, jedziemy od razu. Pole masowe.
Klucz. Klucz otwarty, tak? Klucz w gnieździe zasilania. Teraz podłączę sobie zasilacz serwisowy i obserwujcie. Wpinam się w klucz. Proszę bardzo. Wtyk nam za-, zamyka obwód w gnieździe zasilania, więc jest w porządku. I sprawdzimy sobie, czy nie ma zwarć na MOSFETach. Pierwszy MOSFET, drugi MOSFET, pierwszy MOSFET nie ma zwarcia, drugi MOSFET nie ma zwarcia. Rezystancja na tym rezystorze pomiarowym nie ma zwarcia. Zmieniam na zakres wys-, pomiaru wysokiej rezystancji. Mamy megaomy, megaomy, zobaczcie, więc jest w porządku. Ósma noga układu S P I, oczywiście zaraz tutaj poleci pomiar. Pomiar niskiej rezystancji. O, przepraszam, w tym miejscu. Pierwsza, ósma noga poza zakresem. Zakres na pomiar wysokiej rezystancji. I mamy dziesięć kilo, trzynaście kilo i rośnie, także wspaniale, jest bardzo dobrze. Spadki napięcia na MOSFETach. Dren, źródło. Nie ma spadku. Źródło, dren. Jest spadek pół wolta. I teraz tutaj dren, źródło, nie ma spadku. I źródło, dren, pół wolta spadku. Także jest w porządku. Pomiar napięcia. Ograniczenie prądu do pół ampera na zasilaczu serwisowym. Linia dziewiętnaście woltów. Pole masowe, pierwszy MOSFET, dren MOSFETu pierwszego. Mamy dziewiętnaście jeden, tak? Na naszym rezystorze pomiarowym ile jest? Też powinno być około dziewiętnastu. I mamy co? Mamy zero przecinek dwa, zero przecinek trzy wolta prawie. Więc tutaj może być jakiś problem. Pobór prądu dwadzieścia miliamperów. Hmm. Dziwna sytuacja. Najważniejsze, że nie ma zwarcia na głównej linii zasilania. Nie ma zwarcia na ósmej nodze układu S P I, bo to coś już nam jest w stanie powiedzieć. Teraz tak, wyciągnę płytę główną, ściągnę pierw chłodzenie, obejrzymy sobie tą płytę z drugiej strony, ponieważ tutaj jest taka informacja podana, że tutaj było dawne zalanie, a po dawnych zalaniach to różnie bywa. Chłodzenie zdemontowałem, płytę odkręciłem.
Oryginalna pasta termo chyba tu była, zobaczcie. Nie było to chyba nigdy ruszane. Tak mi się wydaje. Żel przewodzący był tutaj naniesiony na V ramy, na sekcję zasilania procesora, Drymosy. To jest chyba jedenasta generacja albo dziesiąta, nie jestem pewny. Tak to wygląda. Jest tu faktycznie jakiś R T X. Wygląda na trzydzieści pięćdziesiąt, ale głowy sobie nie dam obciąć. Jeden moduł pamięci sobie wyciągnąłem. I o teraz patrzcie, odwróciłem sobie płytę główną i zacząłem szukać zalania, śladów zalania i tutaj nie widać śladów zalania. Jest jakiś kurz. I tak zacząłem oglądać tą płytę, oglądać i popatrzcie, jednak to zalanie gdzieś tutaj jest. Jest w tym miejscu. Tu są ślady zalania. Co to jest za układ tutaj? Słuchajcie, sugerując się tymi trzema fazami, ta faza prawdopodobnie jest do zasilania naszego ramu na płycie głównej, a tutaj mamy dwie przetwornice dodatkowe, trzy, trzy i pięć A L W, a z drugiej strony właśnie jest jakiś układ. Jest jakiś układ i jest ślad zalania, więc ja tutaj postaram się spojrzeć na to przez mikroskop, bo tak nie może zostać, trzeba to po prostu sprawdzić. I co? Nie mamy zwarcia na głównej linii zasilania, a układ ładowania nie wysterowuje nam kluczy, które też nie są uszkodzone, a rezystancja na rezystorze pomiarowym jest ok. Musi tutaj być coś nie hello. Hmm. Dokonam teraz podstawowych pomiarów, to trzeba po prostu zrobić. Ósma noga układu S P I była sprawdzana, zakres na pomiar niskiej rezystancji, pole masowe. Tu mamy jeszcze jeden układ S P I, być może to jest firmware naszej karty grafiki. Trzy fazy dla naszego R T X-a, tu będzie bardzo nisko. Tak. V ramy nisko, co oznaczać może, że mamy tu do, do czynienia z V ramem D D R sześć, G D D R sześć, mamy tutaj S K Hynix. Czasami przy G T X-ach, jeżeli tutaj są gdzieś, czy R T X-ach starszych, czy G T X-ach, jeżeli są D D R pięć i mamy firmę, markę Samsung, to tutaj również będzie podobny wynik, będzie nisko. Dobrze. Cztery fazy dla C P U, trzydzieści ohmów, trzydzieści ohmów, trzydzieści ohmów, trzydzieści ohmów i tutaj sto sześćdziesiąt dwa ohmy. Czyli słuchajcie, to nie jest ani dziewiąta generacja, ani dziesiąta generacja, to będzie jedenasta lub dwunasta generacja procesora Intela.
Tu mamy fazę, popatrzcie, dwieście, sto trzydzieści ohmów, wypnę RAM. To jest zasilanie. Zasilanie naszego RAMu, pamięci operacyjnej. Dwie gałęzi, trzy, trzy i pięć A L W, megaohmy, tutaj kilo ohmy. Tutaj mamy prawdopodobnie zasilanie mostka lub bądź pomocnicze zasilanie. Mamy czterysta dwadzieścia siedem ohmów wysoko. Tutaj mamy jeden dwa kilo. Czyli tu jest wszystko w porządku. Mostek chyba pięćset siedemdziesiąt, dosyć wysoko tutaj jest ta rezystancja. Z drugiej strony jest ten, ten ślad zalania. Słuchajcie, wrzucamy płytę pod mikroskop i zrobimy inspekcję jeszcze pod tym mikroskopem, bo tutaj widzę dwa ślady zalania. Tutaj, tutaj. Natomiast nie wiem, co to jest za układ ładowania, prawdopodobnie to jest B Q, ale to trzeba sprawdzić. Układ B Q nie wysterowuje nam dwóch MOSFETów wejściowych, mimo nie, że nie ma zwarcia na głównej linii zasilania. I to jest ciekawe. Dobra, płytę wrzucam pod mikroskop i zaraz działamy dalej. I już jestem, płyta pod mikroskopem. G N dwadzieścia kreska P jeden A jeden. To jest nasz układ grafiki, procesorek graficzny, a tutaj mamy nasze C P U. Na C P U to jest S R K T jeden. S R K T jeden, później sprawdzimy, co to jest dokładnie za procesor. Gdzie jest nasz ślad zalania? Tutaj jest nasz ślad zalania. Patrzcie, jest jakiś gruz. Mamy zalanie P U M jeden. Mamy zalanie w rejonie prawdopodobnie rezystora bootstrap. To chyba jest jakaś przetwornica, bo mamy dwa R dwa, dwa dwa ohma, kondensator. To pracuje w jednym obwodzie. Tu mamy jakąś korozję na rezystorku. No nie jest źle, nie jest to strasznie tutaj pokorodowane, ale to trzeba wyczyścić. Z drugiej strony, jeśli spojrzeć, to hmm, co to za przetwornica? Mamy tu dwa klucze. Mamy dławik, znaczy cewkę. Mamy dwa klucze. Cewka. To jest, słuchajcie, przetwornica dla naszej pamięci operacyjnej, dla naszego RAMu. Tu może być problem. To wygląda jak, jak resztki fluxa, ale to jest zalanie. A to miejsce, gdzie jest kodek, to nie jest kodek, to jest jakiś mm, układ obsługujący U S B C prawdopodobnie, albo port H D M I. Port H D M I, popatrzcie, firmy Paradale. Tu te wszystkie ścieżki idą do naszego portu H D M I. Tu mamy U S B C.
Też trochę to zabrudzone jest. Tu mamy troszeczkę korozji, zobaczcie. Także płytę należy dobrze obejrzeć. Dobrze. Dobrze, jestem ciekawy, jak wygląda układ ładowania. Co to jest za układ ładowania? Zobaczmy. Dwa klucze, klucz przełączający, system bateria. B Q dwadzieścia cztery siedemset osiemdziesiąt jeden. Okej. Ale co tutaj jest? Dlaczego to się tak świeci? Ktoś tu coś lutował? Dziwnie to wygląda. Czyli była jakaś ingerencja serwisu. O, tego się obawiałem, ale wybrniemy z tego. Tak, słuchajcie. P U B jeden, P U B jeden, układ dwadzieścia cztery siedemset osiemdziesiąt jeden ma z jednej strony, nie wiem, czy to będzie widać, polutowane nóżki do siebie. One są zmostkowane chyba, tak to wygląda. Poczekajcie, dam wam większe zbliżenie. Już takie maksymalne, ile mogę tu zrobić. I na co to wygląda? Patrzcie, tu są mosty porobione. Ten układ jest na zwarciu. To nie ma prawa działać. Układ jest na zwarciu. Ktoś tutaj próbował go naprawić chyba. Rezystor zasilający układ ładowania, ten dziesięcioomowy z tej strony, jest prawdopodobnie spalony i skorodowany, czyli tutaj też było zalanie. Słuchajcie, ktoś tego laptopa po prostu dobrze, dobrze wyczyścił. A, dioda zasilająca podwójna P D B jeden, system bateria. Dobrze, sprawdzimy sobie. Co sprawdzimy? Nie, słuchajcie, od razu jedziemy z programem. Jedziemy z programem, wylutuję ten układ ładowania B Q dwadzieścia cztery siedemset osiemdziesiąt jeden, bo to jest po prostu masakra, czyli kolejny grzebaniec, kolejny grzebaniec trafił się. Sprawdzę tylko jeszcze ten rezystor zasilający, czy on nie jest tutaj ubity na tyle, że trzeba, i tak go trzeba wymienić, bo on nie wygląda w sumie.
dziesięć ohmów. On trzyma parametry, ale on jest jakiś żółty, dziwny. Ten kondensator jest jakiś... A tu jest pozwierane wszystko. Dobra. Hot w dłoń i jedziemy z programem. Nie tracimy czasu. Pełna moc. Ale jaja. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie po prostu jakaś robótka typu, nie wiem, diagnoza, może procesor ubity, jak to często bywa w tych Nitro. Ale żeby tak tutaj wszystkie po boku zmostkowane były piny. Ciekawe, czy przynajmniej się zgadza klucz. Nie mam pojęcia. Podniesiemy ten układ. Wlutujemy go jeszcze raz. Teraz to lutowie się roztopiło. Posadzę go jeszcze raz. Może on po prostu jest sprawny, tylko ktoś tutaj bajzlu narobił, no. Co tutaj dużo gadać, nie? Poprawimy to zaraz lutownicą. O, drobnicę trochę ruszyłem. Ale spokojnie, zaraz wybrniemy z tego. Siedzi. Teraz tą drobnicę z powrotem trzeba tutaj poukładać. Coś ty, Marek, zrobił. Popsułeś. Taki fajny laptop. Poprawimy sobie te piny jeszcze. Zobaczymy może pod kątem, jak to wygląda po wlucie. Od razu inaczej. Ale to i tak to zaraz poprawię. No i co, teraz poprawię te piny trochę. Dam jeszcze fluksa od serca. Poprawimy te piny. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Porządne, tłuste luty zrobiłem. Zaraz to wyczyścimy.
I co? Zobaczymy, zobaczymy, czy nasz układ ładowania wysteruje nam te nasze tranzystory na wejściu. Podłączę sobie zaraz zasilacz, ale zanim to zrobię, wyczyszczę jeszcze ten, czy już to zrobiłem, nie pamiętam, czy wam to pokazywałem. Ten rejon tutaj zasilania naszego ramu, skorodowany trochę. Nie, nie czyściłem tego. Zaraz to wyczyścimy. Zaskoczyło mnie to. Zaskoczyło mnie to, że w rejonie układu ładowania ktoś lutownicę przykładał i pojechał po całości. Dziwne. Tutaj nie ma takiej korozji wielkiej. Ten rezystor jest podejrzany. A to jest brud tylko. Nie jest to taka korozja typu wżer. To musiało być coś słodkiego chyba, nie wiem. Tak mi się wydaje. No ale reszta płyty na szczęście wygląda ok. Tutaj jeszcze coś było, zobaczcie. To są takie miejsca, kurczę, ukryte. Dobra, sprawdźmy, czy ta płyta w ogóle wysterowuje nam rezy- rezystor, y, dwa MOSFETy, czy one się po prostu otworzą teraz. No i zaraz będzie chwila prawdy. Popatrzcie. Miernik. Może z tej strony go wrzucę. Pole masowe. Tak. Oczywiście zasilanie z zasilacza serwisowego z ograniczeniem prądu do jednego ampera chyba mam, czy do pół ampera. Mamy zero osiemnaście, zero jeden. Rezystor pomiarowy. Mamy to. Mamy dziewiętnaście woltów, więc wysterowany jest rezystor pomiarowy. Układ ładowania teraz wysterowuje nam główne dwa klucze. Przetwornica główna pięć woltów. trzy trzy będzie? Nie. trzy trzy się pojawi po włączeniu platformy. I co teraz? Zmienię sobie na zasilaczu zaraz. Wyłączymy go. Prąd sobie zwiększymy. I spróbujemy tą płytę uruchomić, ale zanim ją uruchomię, to mam na patencie takie radiatory z odrobiną pasty.
I zobaczymy, zobaczymy. Włączę sobie linię. Sprawdzimy, czy się nam spostuje ten nasz delikwent. Pole masowe, pierwszy pin od prawej. I czekamy. Jakaś pętelka się robi. Nie włącza się. Zaraz sprawdzę, czy to na pewno jest ten pierwszy pin od prawej tutaj. Tak, to jest ten pin. I jeszcze raz, bo jestem ślepy. Proszę. dwa i pół ampera poboru prądu. Śmiga. Teraz będzie pętla. Dobra, nie męczmy go. Składam lapka i zobaczymy, czy nam laptop się postuje. Wymienimy jeszcze ten żel termoprzewodzący, zrobimy termikę. A swoją drogą zobaczcie, co tutaj jest. Tu już wyciągnąłem kota. Patrzcie, jakie koty tutaj są. Ja, co tu jest? Ten laptop nigdy nie był czyszczony. Dobra, do roboty, czyścimy go i składamy. Wstępnie wyczyszczony. Dam jeszcze swój dysk twardy. Tutaj próbowałem z tego wystartować, ale tutaj Windows się wysypał. Mam tutaj takie dyski z Windowsami swoimi, bo tu oryginalnie był wsadzony ten dysk mechaniczny. Nie wiem, czy to tak zostało przez klienta tu przygotowane. Pewnie wyciągnął swój dysk M dwa. Nie wierzę, żeby ktoś jeszcze w tych czasach na mechaniku działał. Pod-, podepnę baterię. Założę dolną obudowę i zobaczymy, czy to się po prostu odpala. Podłączam oryginalny zasilacz. I uwaga. Proces ładowania się niby rozpoczął, jest kontrolka. Proszę, mamy obraz. Postuję. Ale czy mój Windows się odpali, to nie wiem, bo to jest... Nigdy nie wiadomo, to jest jedenasta generacja. Proszę bardzo, mamy test. Hehe. Laptop odpala. A czy bateria nam się ładuje? Nie wiem. Windows pokazuje, że się ładuje. Mamy trzynaście procent podłączono. Odpalę sobie baterię Mona na szybko. Prąd ładowania. Proszę bardzo, mamy ładowanie. Battery information. Super, czyli ładuje, uruchamia się.
Pewnie sterowniki niedoinstalowane, bo to jest Windows tak na sztywno uruchomiony. No oczywiście, tu trzeba wszystko doinstalować. Włączyć sieć. Ale generalnie super, udało się. To do podsumowania. Laptop wrócił do żywych. I co się okazało? Było trochę korozji, ale ta korozja raczej nie miała związku z tym, że laptop się nie włącza. Ktoś tam po prostu przyłożył lutownicę do układu ładowania, jak widzieliście. I zrobił zwarcie. Zrobił zwarcie, po prostu przejechał po wszystkich pinach. One zostały po prostu pozwierane z jednej strony. I tak dobrze, że to się na, tak skończyło, bo ktoś mógł podłączyć zasilacz i mogło się to skończyć inaczej. Mogło się tam coś spalić. Mogła się płyta wypalić. Wtedy jest ciężka sprawa z odbudową takiej płyty. Trzeba rzeźbić tam pin, piny, czy tam frezować tą płytę. Yy, piny od, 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 odzyskiwać, regenerować. No to nie wiadomo, niektórzy to robią na kanałach swoich. Ja też to robię, ale to jest straszna rzeźba. Tutaj i tak dobrze wyszło, że to tylko tyle. Została tu zrobiona nowa termika również. Yy, Wrzuciłem tam nowy żel termoprzewodzący na te wszystkie fazy i na V-ramy karty grafiki. No i super. Pozostaje tutaj jeszcze zainstalować kartę grafiki, ale podejrzewam, że tutaj nic nie będzie, żadnego problemu z tą grafiką, bo tam było wszystko w porządku na tych fazach i tak dalej. Oprogramowanie płyty nie było ruszane, nikt tam więcej nie grzebał. Nie wiem, co kogo pokusiło, żeby przyłożyć lutownicę do układu ładowania. Nie wiem, masakra. To tyle ode mnie. Cześć, do następnego przypadku. Komentujcie, napiszcie w komentarzach, co, co sądzicie o tej naprawie, łapkujcie, a jak ktoś jeszcze nie zasubskrybował, to liczę na waszego suba. Hej, cześć, do następnego przypadku.